A, siemano, siemano, witam się z wami po raz drugi. Nie wiem czemu, ale coś mi trochę podczas nagrywania trochę grę mi wywaliło, kurde. I musimy rozpocząć jeszcze raz. Ja jestem Manveru, Wiedźmin i witam was w pierwszym odcinku z serii y, Wiedźmin, y, wie, grę Wiedźmin, pierwsza gra z Wiedźmina. Wiecie, co macie robić, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, komentowania, zostawiania łapek w górze, komentarze, pyk, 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 żółwik, beczka, piąteczka, pozdrowienia tego wszystkich moich widzów, bez wyjątku oczywiście. No co, rozpoczynamy przygodę. Dziedziniec Kaer Morhen.
Pięć długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory.
Dobra, jestem, jest. Potwory. <laughs>
Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini?
Wiedźmini z Kaer Morhen. <laughs>
Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
Ale kurde, no grę mi wy... No. Wyrzuciło, no kurde, tak fajnie było. No, tak fajnie było przecież. Halo, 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 halo. No, tak fajnie było przecież.
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.
To głupie to jest w tych grach to, że podczas walki nie można zapisać. No ja nie mogę, no. Oj, ojeju. Tu mamy właśnie Eskel, Lambert, a tam Wesoły. I tu jest miecz Anduin. <laughs>
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Triss.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie dwa dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Niewiele. Spójrz na dół. Znam to ruch. Piruet, zasłona, cięcie. Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my... A!
Aha, powiedziała A, a powiedziała O. <laughs> A różnice w dialogach.
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W Kaer Morhen czas płynie powoli.
No dziwnie, że tu tylko Geralt z Rivii ma oczy jak, jak u
Udało się!
Nie było najgorzej.
Wiedźminów, a pozostali już nie.
Odpocznij chwilę.
Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
No ja nie wiem, może się nadaje, może się nie nadaje. No kochany, trudno powiedzieć.
Poczekajmy na resztę.
Jest sam. Magister obiecał pięćdziesiąt orenów za każdego odmieńca.
Jest mój.
Vesemirze, mamy gości!
Dawaj, zasuwaj, Lambert, dawaj! No.
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
Hmm. Uuu. O, się zapalili! Uuu. Chodźcie tu, chodźcie tu! Ale powiem. Hop, hop, hop. Uuu.
Nie trzeba było zadzierać z Wiedźminem.
Ha, ha, ha. Lambert, idę ci pomóc! On jest mój! A. A, nie wyszło. A, gościu!
Bandyckie nasienie!
Uuu! Ale się pił!
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
Okej, tam po Vesemirze, idziemy, idziemy. <laughs> Dobra, tu sobie zapiszemy. Lecimy!
Już raz broniłem twierdzy. Tym razem jej nie oddam.
Uh!
Do cholery, kto jest na tyle głupi, żeby nas atakować?
A bo ja wiem, jacyś fanatycy, na pewno. Ha. Ha. Ja mogę szybciej biec? Ale napiszemy sobie jeszcze raz. A,
Co się dzieje?
Próbują wyważyć bramę.
A,
Bez tarana mogą sobie próbować.
a, mogę sobie próbować, tak.
Orzesz w mordę! Co to za bydle?
Brawo.
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Mhm. A moralny. A ten ja se rękę podniósł. <laughs> Rękę se podniósł. A dobra, można i tak.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
No tak nie powiesz.
Ten w okularach to magister. Zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
No, to jest czarodziej. No. Bez...
Magister, znasz drogę. Do roboty.
No, bezimienny z Gothica. <laughs> O kurde, drzwi mi zamknąłeś.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej?
No to
<laughs> Nie słyszałam o nim.
no to nie powiesz.
Bardzo to wszystko ciekawe, Marigold.
Dobra. No.
Ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savolle. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
O!
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu.
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy...
Wesemir, co ci się z twarzą dzieje?
Triss, mogłabyś zatrzymać Savolle i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
A, okej. Sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
Poczekajcie, zapiszę sobie. Zrobię e, opcję tego obra... E, no nie mogę co zrobić nic. Zapis. Okręcimy! Ale wyciągaj miecz. Ale walnij go, o! Walnij go sia. Cia, cia! No dobra, już wiem, okej, tak, tak, tak. Ciało! Leżysz, gościu! Leżysz! No, no tu jeszcze będą gościu, no chodźcie, go, chodźcie.
Jeden, jeden gościu. Ała, ale obróć się do gościa. Uhu. Dobra, chodź.
Zadarłeś ze mną, więc gin.
No ja wiem, a to ze mną. Nie, uhu, tak jest. Tak to się robi, byczku.
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
Pa, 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 cia. Gdzie mi uciekł?
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
A? Wow, gościu. Cia, cia, cia. Nie, cia, cia. Dobra, lecimy na górę. Dobra, zapiszę sobie. Lecimy. Dobra, trzeba zamienić sobie na styżki.
Giń, sukinsynu!
Mm. <laughs> Dobra, kan nie. Dobra, styl y, ciężki, bo jest gościu. Dobra, tak, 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 więc.
Zadarłeś ze mną, więc gin.
Uhu. No nie mogę trafić, dobra, trzeba zamienić na... Dobra, poleci gościu. Chyba co go pokonać.
Żałujesz, że cię matka zrodziła.
A masz, tak? Zapis. Hop. Lecimy. Powiedziałem, lecimy. A, no, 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 no. Biegiem, biegiem, teraz biegusiem. Biegusiem, biegusiem, biegiem, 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 biegiem. Dawaj, dobra. Na lewo, na lewo, dawaj po schodach, dawaj po schodach. No już nie zatrzymuj się, leć. Uuu. Skaczemy! Yeah! Papa, papa. <laughs>
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Sawoli!
Miam, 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 miam.
A nie mogę napisać. A, ale chodź, chodź.
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
A. Cia, cia, cia. Cia, cia, cia! A, idzie, gościu.
Pożałujesz! Zadarłeś ze mną, więc gin!
A to ze mną. No chodź tu.
Zabiję jak psa! Jak psa!
Aha. A, peace. Lecimy dalej, yeah! A to mamy. Hop, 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 hop. No chodź, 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 chodź. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop.
Żałujesz, że cię matka zrodziła.
A, koło, koło, koło próg. Lepszy jest lepiej. A. A ten miecz teraz trzymasz jak Aragorn, wiesz? Jak Aragorn, na chwilę trzymasz. <laughs> Dobra. Otwieramy dla naszych przyjaciół. Tak. No.
Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mhm.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
<laughs> Murarzami. No dokładnie.
W porządku, nic się nie stało. Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Tris, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Mhm.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Wcale nie.
Tris może mieć rację. Musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
No dokładnie.
Masz rację, dziecinko.
O, właśnie.
Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiad, czy...
O kurde. Ja czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo.
Aha.
Dam sobie radę.
A.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka.
Dobra.
Tris, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował.
Aha, obok ekwipunek. Na safę.
Jakie właściwości mają eliksiry, które mi dałeś?
Grom to eliksir bojowy. Spowoduje, że twój organizm zacznie reagować tak, jakby nieustannie znajdował się w sytuacji ekstremalnej. Napięcie mięśni, adrenalina.
Rozumiem. Efekty uboczne?
Trudno się skoncentrować na obronie. No i kac.
Mhm.
Jaskółka to po prostu eliksir leczniczy.
Dziękuję.
Dziękuję. Jak ja... Aha! Eee, jaskółka grom. Eskel, chodź mu ten z tobą pogadać.
Uważaj na magistra. Też o nim słyszałem. To zawodowiec. Ponoć zabił już siedemnastu ludzi.
Ilu?
Będę ostrożny.
Wybacz, dla ciebie to nie pierwszyzna mierzyć się z bandytami i czarodziejami. Ech, pamiętaj o eliksirach i do zobaczenia niebawem.
Dobra, kolejny.
Ramen.
Uwiń się szybko, może zdążysz na przerazę.
Bez obaw. Co Vesemir miał na myśli, mówiąc, że miałem już do czynienia z czarodziejami?
<laughs>
Swego czasu porządnie przetrzebiłeś ich szeregi.
O.
Czarodziejki to zupełnie inna sprawa.
Inna sprawa.
Masz do nich słabość. Zresztą chyba z wzajemnością. Marigold płakała jak mała dziewczynka, kiedy opowiadała o twoim zniknięciu. Przyznaję, że ma pewne atuty, ale jak dla mnie za bardzo się mądrzy.
A tu. Aha.
Cóż, wilku, pogadamy, jak będzie spokojnie. Wypij grom i idźcie na zwiat.
A, wypiłem! O, S P.
Czego mogę się spodziewać po czarowniku?
Trudno powiedzieć.
No dokładnie.
Nie wiem, kim jest i jaką ma specjalizację. Niepokoi mnie ta sytuacja.
Co masz na myśli?
Ktoś potężny, potrafiący się doskonale maskować, wspomagał Sawolę. Gdyby działał sam, złamałabym jego bariery ochronne już na dolnym dziedzińcu.
To może być ten mag, którego widzieliśmy?
Mało prawdopodobne, chociaż możliwe. Geralt, proszę cię, nie próbuj z nim walczyć.
A, zobaczymy.
Zobaczymy.
Zapis. Leo, chodź, pogadamy.
Jesteś gotów?
Tak.
A.
To twoja pierwsza prawdziwa walka?
No co?
Nie, ale jeszcze nigdy nie zabiłem człowieka.
Mhm.
Trzymaj się blisko mnie.
O nie. No to idziemy! Wewnątrz Kaer Morhen.
Chciałem ci tylko powiedzieć, że słyszałem wszystkie ballady Jaskra o tobie.
Aha.
Lambert mówi mi, że nigdy nie będę tak szybki jak prawdziwy Wiedźmin, ale dzisiaj na treningu udało mi się go trafić.
Pokonałeś Lamberta?
Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej dziwnej burzy. Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale nie spadł i strasznie mnie później zlał.
Kiedyś będziesz dobrym szermierzem.
Wiem, po każdym laniu Lambert mówi mi, że mam potencjał i śmieje się.
<laughs> Jak, jak, a, hop.
Szybko! Musimy biec do laboratorium!
Zadarłeś ze mną, więc gin!
Nie trzeba było zadzierać z Wiedźminem.
No dokładnie. No Leo! No tak? Mhm, mhm.
A, tutaj. Ojej,
Trzeba było zwiewać, gdy nadarzała się okazja. Już jesteś trupem!
Hmm. No, no, no. Lecimy.
Te schody w dół prowadzą do laboratorium.
Chodźmy.
Come on, come on.
Czy energia magiczna, którą zaczerpnąłeś z kręgu, wystarczy, by zatrzymać Wiedźminów? <laughs> A marudziłeś, że Savolla zabije wszystkich i nie będziesz się mógł zabawić. Czyżby na widok jednego Wiedźmina i to chyba samego Białego Wilka obleciał cię strach?
Inkryminowany osobnik, notabene uważany za zmarłego, jest znanym mordercą. Chętnie się z nim zmierzę.
Leo, cofnij się. Zapraszam pana magistra.
Nie ma na to czasu. Teraz, kiedy panuje nad mocą kręgu żywiołów, nie stanowią żadnego zagrożenia. Wracaj do roboty. Mutageny mają być gotowe do teleportu za piętnaście minut, a nasi Wiedźmini nie będą nam przeszkadzać.
O kurde. Jak ja teraz tam przejść?
Jesteśmy odcięci! Musimy coś zrobić!
Hmm.
Bariera magiczna wygląda na solidną. Potrzebujemy pomocy Triss.
Okradają nas na naszych oczach. Geralt, przecież możesz odblokować przejście na górę znakiem.
Znakiem?
Aardem. Ja nie mogę, odkąd połamałem palce na mordowni. Nie mogę, nie zginają mi się.
U.
Po prostu uderz Aardem w tę stertę gruzu.
O kurwa.
Nie pamiętam, jak składać znaki.
Aha, dobra.
Chodźmy do kręgu żywiołów. To potężne miejsce mocy, w którym wiedźmini uczą się znaków. Musimy spróbować.
Chodźmy.
Chodźmy. Dawaj, ty, Jaku. Dawaj. Mhm, naucz się znaku.
Udało się?
Dobra.
Rozwalmy tę kupę gruzu.
Wiedziałem, że ci się uda.
Wracajmy na górę, bo jeszcze Lambert sam zabije przerazę.
A, prawy przycisk myszki, tak? A, to musi się naładować? Aha, tak, musi się naładować dokładnie. Tak działa. A, y, nie.